Dobry wieczór Państwu. Szekspir, mężczyzna w średnim wieku z wąsem i brodą, napisał tę historię ponad czterysta lat temu. Wiele hałasu o nic? Czy rzeczywiście o nic? Taka historia może wydarzyć się również tu i teraz, w Gdańsku, Skarszewach czy w Warszawie. Na dwór Leonata, gubernatora Messyny, przybywa książę Aragonii Don Pedro. Wraz z nim młodzi kawalerowie Claudio i Benedykt. Claudio zakochuje się w córce Leonata, pięknej Hero. Benedykt prowadzi nieustanne potyczki słowne z siostrzenicą Leonata, pełną temperamentu Beatrice. Obie pary stają się przedmiotem dworskich intryg i manipulacji, w której biorą udział służące.
Za to, że kobieta mnie poczęła, jestem wdzięczny. Za to, że mnie wychowała, składam ponownie pokorne dzięki. Ale kobiety muszą mi wybaczyć, że nie mam wielkiej ochoty, aby wyrosło mi z czoła coś w rodzaju rozgałęzionego wieszaka. A ponieważ nie chcę krzywdzić ich wszystkich, okazując brak zaufania jednej z nich, najlepiej wyjdę na tym, że nie zaufam żadnej.
Nie chcę ślubować, że nigdy nie dosięgnie mnie strzała Amora. Ale jeżeli już to się zdarzy, to nigdy nie pozwolę zrobić z siebie takiego durnia, jakim stał się mój przyjaciel Claudio.
Ja dureń?
Zauroczony ślicznotką Hero.
No.
Jedna kobieta jest piękna.
Piękna.
Ja mam się dobrze przy niej. Druga mądra.
O.
Też mam się dobrze. Trzecia cnotliwa. Ale ja wciąż mam się dobrze. Dopóki te zalety nie spotkają się w jednej kobiecie, żadna kobieta nie spotka się z moim uznaniem.
O.
Musi być bogata. To jasne. Mądra.
Mm. Mm.
Bo jeśli nie, to nie chcę żadnej. Cnotliwa. Bo w przeciwnym wypadku inna nie, niegodna jest,
No czego?
no wiadomo, spojrzenia.
O.
Piękna. No bo inaczej to na nią nawet nie spojrzę. Łagodna.
Łagodna.
Bo w przeciwnym wypadku niech się do mnie nie zbliża. Szlachetnej natury.
Mm.
Bo półszlachetna mnie nie zadowoli. A poza tym musi być żywa w rozmowie,
O, tak, tak.
grać doskonale na jakimś instrumencie, a włosy mieć... Ach, niech sobie ma włosy takie, jakimi Pan Bóg raczył ją obdarować.
I dlatego dokonam żywota jako kawaler, ale przynajmniej zaoszczędzę mnóstwo pieniędzy, które wydam na różne przyjemności.
Tak,
Tak, na różne przyjemności.
Tak.
No, mężczyzna to zagadka.
Czy charakter dobry ma?
Albo zły?
Taki Benedyk.
A to dopiero niebywały uśmiech losu dla kobiet.
Byk z rogami.
A Claudio? No.
<laughs> To on.
Ani smutny, ani chory, ani wesół, ani zdrów.
Jest podobny do niedojrzałej pomarańczy. Gruboskórny, kwaśny.
I do tego o żółtej cerze zazdrośnika. No, a ten,
O, Don, Don Juan.
Kąsałbym, gdyby mógł rozewrzeć szczęki.
Gdybym miał wolność, robiłbym, co bym chciał.
A jak jestem smutny, nie będę się śmiał z niczyich żartów.
A, u, a.
Ej, a gdyby, a gdyby stworzyć coś, coś takiego,
No, pośredniego.
taki, taki idealny okaz mężczyzny.
No idealny, idealny.
O! Po jednej zdrowej nodze
I do tego bogatej sakiewce.
taki mężczyzna.
Ha! No, zdobyłby kobietę na całym świecie. Pod warunkiem, żeby tego chciała.
O!
Bo ona chciała.
Co? Męża! <laughs> A ja męża nie zniosę! O nie! No jak to? No przecież pomyśleć. Twarz, twarz z zarostem.
Zarostem?
No, a co? Miałabym się tulić do szorstkiego koca.
Koca?
Hmm.
No a no to bez zarostu?
Bez zarostu?
Zaraz.
To musiałabym założyć na niego swoje kiecki i mieć taką damę do towarzystwa. Uh! Uh! Aha. No a... No a... O, wąsacz.
O.
Wąsacz!
No.
Ach, wąsacz. Ej, ale wąsacz to już nie młodzieniec.
Hono, ho.
No gołowąs?
Gołową.
Gołowąs!
Nie, no, no racja, to już nie, jeszcze nie mężczyzna. Ech, no to co, no? No to jakże to tak? Ech, mężczyzna. Ojciec.
Posłuszeństwo jest na miejscu.
O, o. Ojcze. No, ale jak ja znajdę taki okaz, taki, takie ciacho, taki naprawdę, no to wtedy co? No to wtedy powiem, ojcze, <laughs> musi być tak jak, jak ja sobie życzę.
Skandal! Skandal!
A! Uuu, rusza się. Och, no i cóż, ale przecież to jest tak. Hm. Gdyby dobry Bóg stworzył paru mężczyzn, błagam, ale z innego materiału niż glina.
Glina.
No tak. A co? Pomyśleć, że co? Że nad kobietą miałaby mieć władzę jakaś szczypta zarozumiałego prochu?
Prochu.
Albo żeby całe życie opowiadać się garstce kapryśnego błota.
Błota.
No, wolałabym... <laughs> A, tak naprawdę to wolałabym chyba. Wiem, wiem, wolałabym przecież słuchać psa szczekającego na wrony, niż mężczyznę wyznającego mi miłość. Ale, ale gdyby znalazł się jakiś przyjaciel.
Przyjaciel?
No, taki, który okazałby się prawdziwym mężczyzną.
Urszulo! Urszula! Pozwól tu szybciutko, szybciutko. Słuchaj, musimy...
Tymczasem Hero z pokojówką Urszulą knują intrygę. Postanawiają połączyć Benedika i Beatrycze, którzy prowadzą nieustanne potyczki słowne.
Urszulo, musimy zaczarować Beatrycze. Benedykt, Benedykt, pamiętaj, mów tylko same dobre rzeczy o Benedyktu.
Benedykt. Tak, pani. Tak, pani.
Idziemy teraz. Zacznij swoją rolę wychwalać go, ponad wszystko wychwalając, krocząc tą aleją w tą i z powrotem, w tą i z powrotem.
Tak, pani.
Oczarujmy Beatrycze. Benedykt,
Benedykt.
Benedykt, Beatrycze, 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 Beatrycze. Zacznij już. Graj swoją rolę.
Największa przyjemność z łowienia ryb, gdy w srebrnej wodzie dostrzec można złociste wiosła płetw i widzieć, jak stwór łakomie połyka przynętę.
Beatrycze. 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 Beatrycze.
Tak właśnie my łowimy Beatryczę,
Beatrycze. Benedykt. Benedykt.
widoczną mimo osłony powojów.
Benedykt. Benedykt. Beatrycze.
Beatrycze. Ależ czyżby Benedykt mógł ją naprawdę tak kochać, kiedy ona wciąż sobie z niego kpi?
Ależ oczywiście kocha ją ponad życie.
Benedykt to wzór męstwa, piękna, ady i ogłady. Pani, a kiedy twoje zaślubiny?
Tak? A, choćby jutro.
O,
Nie płacz. Nie martw się. Napisałam do ciebie list. Co znaczy małżeństwo, żebyś wiedziała.
słucham.
Czego masz się wstydzić, że mówię o rzeczach godnych szacunku? Czyż małżeństwo nie jest godne szacunku, nawet gdy małżonek to żebrak? Czyż twój przyszły nie jest godny szacunku, ten w kawalerskim stanie? Pewnie chodzi ci o to, że powinnam powiedzieć nie mężczyzna, ale mąż. Kochanie, przekazuję ci ten list. Pamiętaj o małżeństwie. Chodź, a teraz odpocznij.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A cóż to za płomień w słuch i w serce wnika dziewicza duma, aż tak świat zraża w wyniosłej wzgardzie. Nie tyle strażnika ma cnota, ile adwersarza. O, lej, Bendiku, miłości oliwę na mego serca, niesforne odmęty. A, no bo przecież, czy mam związać węzeł święty? Mówią mi, żeś go, godny pokochania, ale moje serce e, wcale się nie wzbrania.
Cierpię z miłości.
Kochasz jak wariat?
Kocham cię wbrew własnej woli.
No i czy cierpisz?
Cierpię, ach, dość już. Muszę zamknąć ci usta.
No. O, pff. Ach, to było. No to jak? Jak myślicie, mamy iść do ołtarza?
Do łóżka.
Jak? Nie. <laughs> No nigdy! Prędzej w styczniu będą upały! <laughs>
Zmienna kobieta!
Uuu, la, to. A.
Tymczasem Don Juan postanawia zerwać związek Claudio z Herą, próbując przekonać Claudio, że jego narzeczona jest niewierna. Urządza mistyfikację. Namawia pokojówkę i przyjaciela, by udawali Hero i kochanka w oknie sypialni. I właśnie pod to okno doprowadza Leonato i Claudio. Zobaczcie, co ta intryga dalej przyniesie.
Claudio, chodź. Zobacz. Właśnie. Moja córka,
Nie.
ona by coś takiego zrobiła. Nie wierzę, nie wierzę. No.
Nie.
Co to?
Patrzcie. Ten fakt potwierdza oskarżenie, które i tak solidne było jak żelaza. Czy książę skłamałby? A jego brat, a Claudio, Claudio, który tak ją kochał, że nawet gdy oskarżał, to płakał z żalu. Zostawmy ją, niech umrze. O losie, nie cofaj swej ciężkiej dłoni. Gdyby jej śmierć nie została zmazana. Nie chcę, byś żyła. Nie otwieraj oczu. Gdyby nie wiara, że za chwilę skonasz, sam w ostatnim słowie zadałbym śmiertelny cios.
Co to?
Ja, ja bolałem nad tym, że mi skąpa natura dała, dała tylko jedną córkę.
Natura jest mądra.
O, o, miałem w tobie o jedną za wiele.
Wyrodny ojciec.
Jak można?
Ojcze mój, nieprzyjaciele moi wiedzą, ja nie wiem. Jeśli istnieje mężczyzna, którego znam bliżej niż wypada pannie, niechaj mnie grzesznej Bóg odmówi łaski. Jeśli dowiedziesz, że dzisiaj w nocy rozmawiałam z jakimś mężczyzną lub z jakimś innym żywym stworzeniem, wygoń mnie, przeklnij, zamęcz mnie na śmierć!
Odejdź! Idź precz!
Można własne dziecko.
O!
Jesteś najgorszym łajdakiem.
Ja? Łajdakiem?
Oskarżając, upokarzając i okrywając hańbą Hero. Jakże to tak? Łudząc fałszywymi obietnicami, aż do chwili, gdy ksiądz ma złączyć z tułą ich ręce. I wtedy oskarżyć przy wszystkich, jawnie spotwarzyć, wywrzeć na niej całą swą złość i gniew. O Boże, gdybym była mężczyzną, wyrwałabym ci serce z piersi gołymi rękami.
Zabij go!
Dla ciebie?
Ja?
Nie. Wszystko, tylko nie przyjaciela.
Nie słychać?
Hero upokorzona zostaje ukryta przez przyjaciół, a Claudio i ojciec myślą, że umarła ze wstydu. Tymczasem Leonato daje Claudio przedziwną propozycję.
Hrabio, pozwól na chwilkę. Nie mogłeś zostać moim zięciem. Bądź zięciem mego brata.
Mego brata?
Tak, brata.
Nieprawdopodobne.
Ma on córkę, niemalże bliźniaczo podobną do Hero.
Hero?
Do Hero. Czy chcesz ją, panie, pojąć za żonę?
Tak.
Co?
Tak, może być.
Co?
Perfidnia!
Pójdź.
Jak to?
O, to Hero?
Nie wiem, zobaczmy.
Pani, pozwól, że odsłonię twoją twarz.
Hero.
Przecież to Hero!
No, Hero nasza.
Czy zechcesz mnie poślubić, moja ty najukochańsza Hero?
Powiedz, że nie.
Tak, kochani, tak.
Błogosławię was, dzieci kochane, żeby wam było szczęśliwie na tym świecie. Bądźcie szczęśliwi.
Tam, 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 da, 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 da.
Tam, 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 tam.
Majteczki w kropeczki, łoho, ho, ho. Niebieskie wstążeczki, ho, ho, ho. Bielutki staniczek, łoho, ho, ho. Maleńki guziczek, ho, ho, ho. Majteczki w kropeczki, łoho, ho, ho. Niebieskie wstążeczki, ho, ho, ho. Bielutki staniczek, łoho, ho, ho. Maleńki guziczek, ho, ho.
Jeszcze nie.